Siemaneczko, z tej strony Galajus. Dzisiaj zapraszam was na serwer Survival, który już za parę godzin w zasadzie wystartuje, dzisiaj o 20. Będzie on polegał na tym, że będzie to bardzo czysta wersja Minecrafta, polegająca w zasadzie na tym, że wchodzisz tak, jakbyś robił sobie singla, tyle że masz paru kumpli do zabawy w pakiecie. Więc jeśli chcecie, to zapraszam serdecznie na serwer. Tutaj macie w ogóle jeszcze przy okazji różne fajne rzeczy, jeśli chcielibyście sobie ogarnąć. Tutaj akurat no, ja jestem operatorem, więc wam nie pokażę, ale jeśli chodzi o zwykłego gracza, to tutaj możecie sobie przeklikać i na przykład tepać się bezpośrednio na serwer. No i dobra, wbijamy sobie na survivala. Nie jest on duży, jeśli chodzi o spawn i wszystkie takie cuda, jest bardzo podstawowy. Macie zresztą swoje kity. Po zalogowaniu otrzymacie od razu taki sobie zestawik, którym będziecie mogli sobie zacząć swoją przygodę. Czerwona linia oznacza to, że jak ją przekroczycie, to dostaniecie wpierdziel i to w sumie tyle. Wpierdziel, oczywiście od innego gracza, o ile będzie chętny. Macie kilka podstawowych informacji, plus książeczkę z informacjami, jeśli ktoś by chciał się czegoś tam podstawowego dowiedzieć. I tak, jeśli chodzi o jakiekolwiek zakupy na serwerze, będziecie mogli wyłącznie kupić sobie skina na przedmiot. Nie jest to tutaj aktualnie zaimplementowane, dlatego pokażę wam to zaraz na innym serwerze, naszym Skybloczku, żebyście mogli zobaczyć, na czym to będzie dokładnie polegało. No i siemaneczko. Teraz tak, będziecie mogli za złotówkę lub za 2 złote kupić jedną ze skrzynek, srebrną lub złotą. Jeśli chodzi o ich zawartość, to prawdopodobnie za niedługo pojawi się na stronie internetowej, jednakże jest trochę tych skinów, dlatego sporo czasu nam pracę nad całą paczką na stronę zajmuje. No i tak, to są skiny, skrzyneczki. Po kliknięciu losuje wam się skinek, który będziecie mogli sobie potem założyć. Zalosuje się i zaraz zobaczycie, w jaki sposób będziecie mogli przenosić sobie skina na przedmiot. Co tym razem uda się wylosować? To jest pytanie. Maczuga. No nie poszaleliśmy, no ale fajnie, zawsze spoko. No i maczuga wygląda w ten sposób. No macie ją w łapce, wygląda w ten sposób. Jednakże to nie jest broń. To będzie biło jak pustą łapką. Tu macie bronię i to jest bardzo istotna rzecz. Jeśli chcielibyście, ja sobie od razu skopiuję. Tak, to się stakuje. Przenieść sobie skin, to wpisujecie sobie komendę przenieść skin i wklepujecie. Dzięki temu skin się przenosi. Jeśli macie na przykład więcej tego samego itemka, to usunie się z pierwszej możliwej lokalizacji, dlatego na przykład usunęło mi tutaj 63, miałem 64, a tu mam 63, ale to mało istotne. No i tutaj macie coś takiego. Oczywiście możecie też sobie przerzucić skin tutaj. Także co, zapraszam was serdecznie na Survivalik. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Edycja potrwa do 19 stycznia, więc jeśli ktoś jest zainteresowany feriową imprezą i rozwałką, no, na mało ekonomicznym serwerze, to serdecznie zapraszam. Hej!